To, co wiemy o tym podręczniku, wskazuje na to, że ma być to podręcznik ideologiczny, który będzie wychowywał czy próbował wychowywać nasze dzieci na pisowców albo ludzi związanych właśnie z tą partią. Bardzo to niedobrze z jednej strony, bo nie od tego jest, nie od tego jest szkoła, żeby tam takie treści wrzucać, treści stricte polityczne czy też manipulacyjne. I uważam, że, że przed takimi rzeczami w zasadzie się powinno dzieci chronić.
Jeśli chodzi o w ogóle teraźniejszość i o to, co się dzieje, no to jednak warto, żebyśmy w szkole w końcu zaczęli o tym rozmawiać. Ja pamiętam, jak ja chodziłem do szkoły, zwykle historia kończyła się na czterdziestym piątym, potem już się nic dalej nie zdążyło przerabiać, ani w podstawówkach, ani w liceach. Teraz moja córka też chodzi do podstawówki i widzę, że też w tym kierunku to zmierza, że dojdą może do czterdziestego piątego i na tym koniec. Także warto, żebyśmy w końcu porozmawiali o tej teraźniejszości, żeby był jakiś podręcznik, żeby jednak ta historia szła dalej, że lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte i tak dalej, żebyśmy jednak o tym wszystkim mówili, co się dzieje.
Uważam, że jeśli chodzi o takie założenia kierunkowe, to oczywiście jest potrzeba tego, żeby było więcej nauczania historii w szkole, żeby młodzież była bardziej świadoma właśnie jeśli chodzi o, o tego typu aspekty. I ja też ze swojego doświadczenia właśnie z, z edukacją też pamiętam, że rzeczywiście jeżeli ktoś na etapie liceum nie miał, nie miał tej historii na poziomie rozszerzonym, no to tak naprawdę jego wiedza kończyła się na roku tysiąc dziewięćset osiemnastym czy czterdziestym piątym i uważam, że to nie jest, nie jest dobre rozwiązanie.
Ten podręcznik, tak jak minister Czarnek, jest postawiony i wprowadzony po to, żeby odwrócić uwagę od rzeczywistych problemów, które są w edukacji, o których część z panów już wspomniała. Natomiast mamy się zajmować jakąś ideologią, która do szkół ma wkraczać z fanfarami prowadzona przez ministra Czarnka i takie nowe wychowywanie młodzieży ma nastąpić w Polsce. Mam takie poczucie, nie tylko związane z tym podręcznikiem, ale też z wypowiedziami pana ministra i działaniami, że on bardzo blisko jakby współpracował z Jackiem Kurskim, którego takim mottem przewodnim jest, że ciemny lud to kupi.
To nie jest tak, że ministerstwo zamawia podręcznik i kwestia publikacji książkowej, bo podręcznik to jest po prostu książka dedykowana do nauki danego przedmiotu, jeśli oczywiście spełnia wytyczne wynikające z podstawy programowej. Każdy może napisać podręcznik do historii, to znaczy i pan redaktor, i ja, i panowie posłowie mogą taki podręcznik napisać. Pod, napisania podręcznika podjął się przede wszystkim, bo ja na pana profesora Wojciecha Roszkowskiego patrzę jako Nie byłego europosła, osobę, która zajmowała się również aktywnością publiczną i to taką, powiedział, dosyć wąską, bo gdybyśmy wyszli na ulicę i zapytali, z czym się kojarzy Wojciech Roszkowski, to zdecydowana większość osób, które znają pana profesora Wojciecha Roszkowskiego, powiedziałoby tak jak ja w pierwszym zdaniu, to znaczy to jest autor mojego podręcznika do nauki historii w liceum, kiedy ja jeszcze chodziłem do liceum.
Z drugiej strony mamy doświadczenie, mamy doświadczenie z wprowadzenia religii do szkoły. Efektem tej indoktrynacji religijnej jest to, że dzisiaj mamy niesamowicie świecką młodzież, młodzież, która nie chodzi na lekcje religii, ucieka z tych lekcji religii, nie chce mieć z tym nic wspólnego. Więc myślę, że może gdyby ten, ten podręcznik rzeczywiście wszedł i ten przedmiot był tak robiony, jak to sobie w PiSie wymyślili, no to może być odwrotny skutek, tak? Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Możemy pogadać i to o tym powinniśmy chyba dzisiaj porozmawiać, o tym, jak w ogóle widzimy przyszłość polskiej edukacji, bo słyszymy z mediów chociażby, ale też widać to w każdej szkole, że zaczyna brakować nauczycieli, że te zarobki są niezadowalające i to chyba powinien być temat, na którym politycy przede wszystkim powinni się skupić, bo to jest kwestia polityków, jak mają zamiar rozwiązać te problemy edukacyjne, czy zostajemy przy dotychczasowym systemie, czy, czy tak jak Konfederacja mówi, chcemy bonów oświatowych, czy naprawdę myślimy realnie o tym, żeby coś zmienić w naszej edukacji. To jest chyba temat, na który warto by było dzisiaj poświęcić więcej czasu.
Te cytaty, które pan redaktor przywołuje, one są dość niepokojące i ten niepokój potęguje to, że chociażby autorem tego podręcznika jest pan, który zdaje się, że kiedyś był europosłem PiSu. I wydaje mi się, że to nie jest najlepsza rekomendacja, żeby tworzyć, żeby tworzyć podręcznik właśnie dla uczniów, dla szkoły, która nie powinna w treściach edukacyjnych przemycać kwestii ideologicznych. Także no tutaj mam pewne obawy, jak to, jak to wyjdzie w praktyce. Zobaczymy, ocenimy to, myślę, dopiero tak naprawdę we wrześniu.
Podręcznik ma być jakimś elementem jakiejś debaty, żeby odsunąć problem wynagrodzeń nauczycieli, braku podwyżek dla nich odpowiednich, braku nauczycieli w szkole i tak dalej, i tak dalej. To jest chyba ten cel i po to on został napisany, po to ten, po to ten przedmiot został stworzony. Ale to jest dość naiwne myślenie. Znaczy, to może być naiwne myślenie tylko ludzi, którzy nie, nie rozumieją, że dzisiaj młodzież ma naprawdę dostęp do mm, informacji, wiedzy, do tego, żeby skonfrontować te, te historie, bo dzisiaj internet jest jednak łatwiej dostępną skarbnicą wiedzy niż W czasach, jak tu było wspominane przed osiemdziesiątym dziewiątym
Nie wiem, czy, czy pan redaktor, czy, czy panowie mieli w ogóle w ręku ten podręcznik. On liczy około pięciuset stron, jest bardzo obszerny, ale też bardzo ilustrowany, to znaczy to, to nie jest taka książka beletrystyczna, raczej bym powiedział dobrze zilustrowany podręcznik do historii z różnymi rycinami, grafikami, obrazami, zdjęciami, również odesłaniami poprzez kody Q R do materiałów wideo, które można sobie na smartfonie, tablecie czy innym sprzęcie elektronicznym odtworzyć, więc jest to już takim, powiedział, podejście do dwudziestego pierwszego wieku w ujęciu podręczników szkolnych. Ja się bardzo cieszę, że jest taka gorąca dyskusja na temat tego przedmiotu i w ogóle konieczności nauki historii i teraźniejszości w, w polskiej szkole, bo tutaj popieram ten głos moich kolegów, jeśli patrzę na, na, na metrykę urodzenia, bo rzeczywiście my byliśmy tymi rocznikami, kiedy uczęszczaliśmy do szkół średnich, czy szkół podstawowych, czy gimnazjów, jak istniały. To rzeczywiście ta historia po czterdziestym piątym roku, czy nawet historia drugiej wojny światowej, jeśli była, to była na sam koniec roku szkolnego w okolicach czerwca, kiedy to już oceny były wystawione i nikomu się specjalnie nie chciało uczyć tej historii.